Cześć moi drodzy zdrapkowicze, witam Was na kolejnej premierze. Tym razem mamy wznowienie edycji zdrapki Multiforsa w takiej odświeżonej szacie graficznej. Mamy dokładnie te same zasady co ostatnio, czyli 3 razy taka sama kwota plus mnożnik wygranej, który nam może taką wygraną pomnożyć maksymalnie 3 razy. Tak wygląda nasza legenda z wygranymi. Najniższy stopień złotówka, najwyższy 25 tysięcy. Nakład został zwiększony do 20 milionów sztuk. Na dzisiejszy odcinek mam 35 sztuk zdrapki. Serdeczne pozdrowienia dla Piotr Wydrych, Ewa Malczyk, Ola Krupa, Kinga Gawron oraz Skie. Dobrze, a my się zajmujemy drapaniem. 35 sztuk przed nami. I zaczynamy z pierwszą zdrapką. I mamy tak, 25 tysięcy, 24 zł, 12, 200 zł, 200 zł i 25 tysięcy. Czyli zdrapka jest przegrana. Jeżeli zdrapka będzie przegrana, to tego mnożnika nie będę drapać, bo to jest bez sensu. Mamy złotówkę 24 100, 24, 25 tysięcy i 100, czyli również nie mamy nic. 12, 1, 1, 1, 100 i 100. Czyli tu jest złotówka, mnożnik wygranej razy 1, czyli wygrywamy pierwszą złotówkę na dzisiejszej premierze. Zdrapka kolejna. Złotówka 24, 5 tysięcy, 4, 4 i 2. Czyli nie udało się tym razem. 4 złote 100, 12, 2 złote 5 tysięcy i 4 złote, czyli też niestety. 200 zł, 200 zł, 12, 12, 4, 5 tysięcy. Złotówka, złotówka, 12, 25 tysięcy, złotówka 24, mnożnik wygranej razy 1, czyli druga złotówka wędruje do naszych wygranych. 24, 24, 200, 25 tysięcy, 2 i 200, czyli niestety. Kolejna sztuka, 25 tysięcy, 12, 24, 2, 12, 24, czyli wszystko mamy praktycznie razy 2.
24 200, 25 tysięcy, 5 tysięcy, 12 i 25, czyli bez wygranej. 5100, złotówka, 100, złotówka, złotówka i nasz mnożnik razy 1, czyli też wygrywamy złotówkę. To już jest nasza trzecia wygrana. Dalej 200 zł, 2, 200 zł, złoty, czyli tu mamy złotówkę razy 1, czyli złotówka. Jest tak 2 złote, złote, 2, 25 tysięcy, 4 i 200, czyli bez wygranej. 24, 1, 1, 1, 4, 25, mnożnik razy 1, czyli złotówka. Do wygranych. Na razie same złotówki wpadają. Pasowałoby trafić coś większego. 1, 24, 24, 5000, 5000 i 25. 100 zł, 5012, 25, 5000 i 200. 5025, 1, 1, 1, o, czyli mamy złotówkę, którą mnożymy razy 2, więc wygrywamy 2 złote. Dobra, to tutaj sobie odłożę na bok. I lecimy dalej. Mamy tak stówkę, złotówkę, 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 2 i 5000. Mnożnik razy 1, czyli mamy złotka. Złotówka, złotówka, 100, 4, złotówka i 200. Mnożnik razy 1. Kolejny złotek. No, nawet dużo wpada tych zdrapek. Nawet dobrze można kupować na drapingi takie pomiędzy premierami. 202, 1, 1, 1, o i znowu złotówka, którą mnożymy razy 2, czyli mamy kolejne 2 złote. No, nawet to wygląda jak na zdrapce za złotówkę. Przyzwoicie, mam nadzieję, że się nie skończy. 5100, 12, 2, 100 i 5000. Mamy 25 zł, złoty, 225 i złoty, mnożnik razy 1, czyli jest złotówka. Dobra. 105 tysięcy 2 złote, 24, 2 i 12. Tutaj już nic.
Złoty 25 tysięcy 4, złoty, złoty i 4. Mnożnik razy 1, czyli złotóweczka. Dobra. 2 złote 25, 12, 5, 25 i 2, czyli bez. Powodzenia. 5, 25, 25, tu jesteśmy blisko, 12, 224. Było blisko, ale się nie udało. 100, 4, 4, 5004. O, mamy 4 złote. Mnożnik razy 3. No proszę. Mamy 12 złotych wygraną na zdrapce. Bardzo miło. Czyli Multiforsa dopisuje. Super. Naprawdę, jak zdrapka za złotówkę, to są świetne wyniki. Bardzo dużo wpada. 25, 124, 25, 4, 100. Dobra. 2 złote 12, 4, 12, 5, 25. Tutaj pustak. 4, 25, 4, 1, 2 i 1. Zdrapki się już kończą powoli. Mamy 100, 2, 2, 12, 5 tysięcy i 24. Niestety. 5002, 5000, 202 i 25. 101, 25, 224 i 100. No teraz taki rząd pustaków. 25, 24, 12, 12, 200 i 5000. No i ostatnia zdrapka na dzisiejszej premierze. Mamy 25, 4, 12, 25, 100 i 4, czyli zakończenie takimi samymi pustakami. Dobrze, przechodzimy do podsumowania. A więc, moi drodzy, to są wszystkie dzisiaj wygrane zdrapki na odcinku. Przypomnę tylko, że mamy premierę zdrapki Multiforsa i liczymy. Mamy tak 12 zł, 14, 16, 17, 18, 19, 20 i tutaj jest 5 zł, czyli 25 zł. To jest nasz zwrot przy inwestycji 35, także no, wynik jest bardzo dobry moim zdaniem osobistym. Ja szczęścia do zdrapek za złotówkę nie mam, więc tym bardziej jest dobrze. Dobrze, moi drodzy, dziękuję bardzo za oglądanie dzisiejszej premiery. Zapraszam na kolejne odcinki. Zachęcam do pozostawienia łapki w górę, a nowych widzów zachęcam do subskrybowania kanału. Powodzenia u Was i życzę Wam miłego dnia. Cześć!